No nic, nie udało się w drodze, dlatego wróciłem i mam nadzieję, że teraz internet będzie dobry. Jestem w domu, gdzie jest internet, śmiga tutaj Wi-Fi, także mam nadzieję, że się teraz uda. Bardzo się cieszę, że pojawiliście się tak szybko. Mam nadzieję, że teraz nastąpi to tak samo. Mam dla Ciebie dzisiaj kilka, mam nadzieję, ciekawych informacji. Tak jak w piątek odpowiadam na pytania, które zadajecie, które mi się wydają najciekawsze, które pojawiają się najczęściej. Chcę Wam dzisiaj powiedzieć o tym, dlaczego skorzystaliśmy z zaproszenia do telewizji, jak również no, odpowiedzieć po prostu na pytania. A to, co mi się wydaje, że ciekawego chciałem powiedzieć wcześniej, to to, że w drodze do pojedzenia, że większość z nas zachęcam do tego, żeby chodziło dalej po swoje jedzenie. Bo nie wiem, czy wiesz, ale w Anglii od kilku lat wozi się jedzenie dla ludzi do domu. Duże supermarkety mają sieci vanów, samochodów, gdzie kierowcy przywożą i wnoszą jedzenie do mieszkania. Do dużego pokoju po prostu. I niestety Anglicy są coraz więksi i myślą, że to jest choroba jakaś, a to taka naprawdę ta choroba to jest nieruszanie. Choroba nazywa się nieruszanie i jedzenie za dużo, ale system się z tego cieszy, bo ma dużo więcej cukrzyków, dużo więcej nowotworów, dużo więcej zawałów. Ludzie coraz mniej wymagają, bo są ospali, bo są znużeni, znudzeni życiem, zmartwieni i tak dalej, i tak dalej. Ale dzisiaj chciałbym Ci odpowiedzieć na te pytanka, mam nadzieję, że Cię to zaciekawi i jak zwykle dam Ci niesamowitą wartość. Naprawdę dziękuję za te wszystkie podziękowania, za te wszystkie serdeczności, które wysyłacie, za te wszystkie paluchy, serducha, no po prostu to jest miód na serce. Jak widzę to z boku, co tu się dzieje, jak lecą te palce, jak lecą te serducha, to ja myślę sobie, no naprawdę, no to jest coś naprawdę niesamowitego. Ktoś napisał, że są zakłócenia. Nie będę się ruszał, zatem usiądę sobie tutaj, jeśli pozwolisz, bo mam spisane te, te rzeczy tutaj na kartce i po prostu przelecimy przez co. Pytanie, które padło, zaraz może sobie tak to ustawię. Pytanie, które padło gdzieś tam kilka razy już się pojawiło. Pytanie, które... O, przepraszam, wybaczcie. Pytanie, które padło, parę razy się pojawiło, to dlaczego chudnę? Dlaczego chudnę? Po pierwsze, zjadasz swój tłuszcz. Zjadasz tłuszcz, czyli coś, co w twój organizm odłożył na później. W tym momencie, jeśli zdecydowałeś się na to, aby zastosować porady, które żeśmy tutaj przygotowali dla Ciebie w projekcie ODMŁADZANIE na SUROWO, które notabene skorzystaliśmy sami z nich, dlatego też pozbyliśmy się swojego tłuszczu, e, dlatego że e, Twoje ciało potrzebowało po prostu jakiegoś dodatku, jakiejś dodatkowej energii w tym momencie i zaczęło spalać tłuszcz, dlatego też chudniesz. I dlatego chudniesz, bo tego tłuszczu masz coraz mniej. A tłuszcz powstaje w naszym organizmie nie z tego, że jedliśmy za dużo tłuszczu, tylko z tego, że jedliśmy za dużo węglowodanów, które zamieniały się na glukozę w naszym organizmie. I dzisiaj, no ta, dzisiaj wieczorem, e, zaraz za momencik Wam powiem, jaki będziemy mieli live'ik, o czym będziemy rozmawiać. E, e, I teraz zjadasz po prostu e, e, swój tłuszcz. Będziesz chudł, aż zjesz swój tłuszcz po prostu. Natomiast jeśli myślisz, że chudniesz za dużo, bo niektórzy do nas piszą i mówią, schudłem za dużo.
To wprowadź te rzeczy, które my jemy. No przecież cały czas się dzielimy tymi wszystkimi informacjami, które my jemy. Awokado to jest sam tłuszcz. Jemy dość sporo orzechów różnego rodzaju, nasion, olejów tłoczonych na zimno z różnego rodzaju nasion. Wtedy, kiedy wprowadzasz tłuszcz w pokarmie, to wtedy nie będziesz spalać tak dużo tej swojej tkanki tłuszczowej, bo dostaniesz tłuszcz i twoje ciało wykorzysta ten tłuszcz z pokarmu na dostarczenie sobie energii. Czyli ta energia wtedy będzie dostarczona z tego tłuszczu, który przyjdzie do ciebie w pokarmie. Ale ktoś jeszcze pisze do nas, ale jestem za chudy. A ja wtedy mówię, ale w porównaniu do kogo? Do kogo? W porównaniu do kogo? My się cały czas chcemy porównywać do kogoś. I to teraz tak, na internecie jest tak. Sporo filmów, że witarianizm to są chudziny. Mariusz to za chudy, zobacz jaki on chudy, kiedyś fajnie wyglądał, teraz jest za chudy i tak dalej. A jak Agnieszka zaczęła się pojawiać na filmach, a Agnieszka jest za gruba i tak dalej. Zdecydujcie się, czy witarianizm to jest wychudzanie, czy witarianizm to jest tuczenie. To jest jakaś po prostu bzdura. To jest bzdura, to jest porównywanie, to jest jakiś system, to jest ciągle wprowadzanie nas w strach, że może będziemy niedożywieni, że może coś tam, a może coś tam, a może coś tam. Kochani, osoby, które kręcą na nas filmy, zdecydujcie się, czy my jesteśmy za chudzi, czy jesteśmy za, za grubi, bo to trzeba wybrać, nie może być i to, i to w tym samym momencie. Jednego dnia taki film nakręcany jest, a drugiego dnia taki film jest nakręcany. No jakaś paranoja. Dlatego przede wszystkim chudniesz, bo spalasz tłuszcz. Jak nie chcesz chudnąć, dużo więcej tłuszczu w pokarmach, tak jak powiedziałem, awokado, banany, owoce generalnie, jak będziesz spożywać, to też zamieniać się będą w jakimś tam stopniu na tłuszcz. Ten, który nie zużyjesz energii z owoców, to zamienisz go na tłuszcz i nie będziesz wtedy tak mocno chudł. Ja od kilku lat, nie wiem, chyba z cztery pięć lat, mam cały czas taką samą wagę, siedemdziesiąt kilo, jak strzelił po prostu. Między sześćdziesiąt osiem a siedemdziesiąt dwa, w zależności od tego, jak dużo pracy mam, jak y, y, trzymam się czasowej głodówki i co spożywam. To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie. Top dziesięć książek, dziesięć książek, które byś polecił. Bardzo często o to pytacie i mam malutki problem z tym. Znaczy problem, po, po prostu. Książki, które ja czytałem, czy książki, które, czy materiały, które ja zdobywałem, były w języku angielskim. Dlatego ja tak dziwnie gadam. Wielu osób do mnie mówi: Mariusz, dlaczego ty do mnie mówisz na ty? Dlaczego ty nie mówisz do nas na wy? Dlaczego ty się nie zwracasz do swoich widzów na wy? Ponieważ ja się tego wszystkiego uczyłem po angielsku i w Anglii nie ma czegoś takiego jak wy albo państwo, albo coś takiego. Tam jest po prostu you. You to oznacza ty. I ja po prostu w ten sposób się nauczyłem tego wszystkiego i przekazuję informacje w takiej formie. Poza tym ja pragnę się zwracać do was wprost, do ciebie wprost, po to, żeby z tobą porozmawiać. Ja traktuję Ciebie jako swojego przyjaciela, jako osobę, z którą w tym momencie mogę przyjemnie porozmawiać. Dlatego tak się zwracam. I, i problem polegał na tym, żeby wybrać te dziesięć książek, bo teraz tak, nie chciałbym Ciebie wprowadzać w błąd, bo nie wszystkie książki były dobre, nie wszystkie były ciekawe, w niektórych książkach były takie problemy nie, nierozwiązane, w niektórych takie i nie wszystko by się zgadzało, także książki, które chciałbym Ci polecić, które na pewno są wydane w języku polskim, to uwaga.
Pierwsza to będzie Kod uzdrawiania. Cały czas o tym mówię. Kod uzdrawiania jest to książka, którą naprawdę trzeba przeczytać. Z tej książki dowiesz się naprawdę wiele. Na drugim miejscu to będzie Transurfing rzeczywistości. To jest Vadim Zeland. To jest książka, która naprawdę jest niesamowita. Warto to przeczytać. Transurfing rzeczywistości. Następna książka to będzie Farrow Lintz Jod leczy, czyli jak leczy jod. Ona po prostu zebrała dane z, z ostatnich dwudziestu lat na temat odnowy, odnawiania, odkopywania wiedzy na temat jodu, dlatego tą książkę warto przeczytać. Oczywiście terapia Gersona. Jest ta książka dostępna w języku polskim. Następna to będzie Leczenie głodówką Małachowa. Jeśli taką książkę gdzieś zdobędziesz, to też warto ją przeczytać, aby zrozumieć, jaki, w jaki sposób leczymy głodówką. Na pewno książki doktora Tombaka, profesora Tombaka, przepraszam, ponieważ myśmy od tych książek zaczynali. Warto te książki gdzieś tam odnaleźć. Mam nadzieję, że one są dostępne. Tam dowiecie się jakby potwierdzenia, uzyskacie potwierdzenia co do sokoterapii, co do lewatyw, co do różnych rzeczy. Tak samo terapia Gersona to też będą lewatywy, sokoterapia i tak dalej. No ale tak, ale nie samym jedzeniem człowiek żyje, tak? Dlatego zachęcam Cię do tego, żeby też rozwijać w tym samym czasie swoją świadomość, swoją świadomość, swoje podejście do świata. Dlatego zachęcam Cię do takich książek. Przede wszystkim numer jeden to jest Potęga podświadomości Murphy'ego. Potęga podświadomości. Zachęcam do przeczytania tego. Odrzuć te wszystkie komentarze, które są na internecie, które gdzieś tam mogą Cię wprowadzać w, w nieprzeczytanie tej książki. Naprawdę warto. Następna książka, Jak zdobyć sobie przyjaciół i zjednać sobie ludzi. To jest Dale Carnegie. I mój język tak naprawdę w większości pochodzi od tej książki, bo ja wiele rzeczy uczyłem się od właśnie Carnegie'ego, z tych książek jego, w jaki sposób można by było rozmawiać z kimś, aby dawać mu wartość. Dlatego jak zdobyć ludzi, jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi, to jest numer jeden w tym, w tym zestawie. Następna książka Carnegie'ego, która też jest warta do przeczytania, to jest Jak przestać się martwić i zacząć żyć. Świetna książka, naprawdę warto to przeczytać. I na miejscu dziesiątym pragnę Wam polecić książki pani doktor Dąbrowskiej. Tych książek jest kilka, nie chciałbym się skupiać na jednej. Jeśli macie dostęp, to warto przeczytać. Pani doktor pokazuje, jak właśnie postem, czy jak, jak jedzeniem warzyw i owoców można pozbyć się różnego rodzaju objawów w naszym organizmie. Ale co mogę Wam powiedzieć jeszcze, bo tych książek jest na pewno więcej. Wybrałem te, które mi się wydawały, że są takie najciekawsze i najbliżej tego, czym się przekaz- prze, co Wam przekazujemy. Nie polecamy Wam jakichś książek konkretnie tutaj, w tym momencie, dlatego że no, przejrzeliśmy te książki, tak jak powiedziałem wcześniej, niektóre miały te wartości, które chcieliśmy, niektóre nie do końca. I tutaj był cały problem, dlatego napisaliśmy naszą książkę, żeby podrzucać te rzeczy, które są zbędne, te, które dla nas zadziałały, wsadziliśmy do książki, dlatego też mamy naszą książkę. Trzecie pytanie. Mam nadzieję, że to była wartość. Jeśli tak, to puśćcie palucha, puśćcie serducho, jeśli to dało Wam do tej pory wartość. I dzielcie się, kochani, dzielcie się tymi informacjami z innymi. Następna rzecz, trzecie pytanie. Co z ziołami? <clears throat> Pytacie nas często o zioła.
Odpowiem tak. Jeśli znasz, to zbieraj. Jeśli znasz, to zbieraj i jedz zioła. Warto je poznać. Jest to, są to przede wszystkim naturalne leki z Bożej apteki, tak? Czyli na, natura nam dała lekarstwa. Jeśli potrzebujemy jakichś lekarstw, to one są w postaci ziół. I warto do tego sięgać. I cały czas o tym mówimy i mamy nadzieję, że już wiesz, co to jest mniszek lekarski. To jest zioło, tak? Co to jest babka e, na przykład, też robiliśmy filmik na ten temat. E, co to jest czosnek niedźwiedzi, też warto. Dziurawiec i na przykład krwawnik. Ja nie wchodzę w inne rzeczy w tym momencie, bo moja wiedza nie jest tak obszerna na temat ziół. Jest kilka fajnych kanałów. Ja myślę, że wspomnę Szaman dwudziestego pierwszego wieku. Jest to fajny kanał, gdzie taka fajna para dzieli się, e, również jest, jest, są witarianami, e, dzieli się właśnie więcej o zioło, ziołolecznictwie. Jeśli chcecie, to wskoczcie sobie do nich na kanał. E, I to jest bardzo ważne, bo najważniejsze pytanie, jeśli chodzi o zioła, to jest takie, że błąd pojawia się, jeśli chodzi o zioła, że bierzesz zioła, aby wyzdrowieć. To nie jest tak, to wcale tak nie działa. To nie działa w ten sposób, że biorę zioła, żeby wyzdrowieć. Zioła biorę jako dodatek, natomiast muszę zmienić. Jak nic nie zmienisz w swoim życiu, w swoim wyżywieniu i tak dalej, to zioła ci nie pomogą. Nie ma takiej możliwości. Możesz znać wszystkie zioła, one ci nie pomogą. Potrzebujesz zmienić swój styl życia, swoje nastawienie, styl życia i wtedy będzie wszystko super. Pytanie czwarte. Mam nadzieję, że też było wartościowe o tych ziołach. Pytanie czwarte o zęby. Mnóstwo pytacie nas o zęby. Z książki, jak pisaliśmy książkę Surowe Zdrowie, usunęliśmy rozdział na temat zębów. Napisaliśmy taki rozdział na temat leczenia kanałowego zębów, ale usunęliśmy go w ostatniej chwili. Pomyśleliśmy sobie, że tego będzie za dużo w tej pierwszej książce. Wrócimy na pewno do tego, bo ten rozdział już jest napisany. Ale przede wszystkim to, co chciałbym podkreślić, że yy, napisaliśmy o szkodliwości leczenia zębów, ale również pisaliśmy o tym, w jaki sposób każdy ząb łączy się z organem w naszym ciele. Czyli na przykład, nie wiem czy wiesz, ale jak masz kiepskie zęby, kiepski stan uzębienia, to nie tylko jest związane z tym, co jesz, ale również ze stanem organów w twoim organizmie. I to też było w, będzie w naszej książce następnej, którą napiszemy. Czyli na przykład jak kły górne na przykład połączone są z wątrobą, kły dolne połączone są z pęcherzykiem żółciowym. Stan tych zębów określi ci stan twojego, y, twoich organów. I to jest połączone w naszym organizmie. Czy to będzie w rękach, mamy różne połączenia, czy to będzie w stopach, czy to będzie w uszach, czy to będzie w zębach. To będą połączenia, połączenia między naszymi organami, a tymi takimi antenkami, ja bym to nazwał, takimi odbiornikami rzeczywistości, bo my cały czas odbieramy rzeczywistość naszą skórą, naszymi zębami. Jak coś jemy, to odbieramy rzeczywistość, tak? Zjadamy dany pokarm, odbieramy tą rzeczywistość i wysyłamy impulsy do naszego organizmu, co w tym momencie zjadamy. Na pewno jeśli masz zęby leczone metalowe plomby, to ja bym jak najszybciej usunął, to tutaj już nawet nie ma dwóch zdań.
I tutaj na pewno więcej na ten temat będziemy mówić. Także leczenie tutaj, prawidłowe jedzenie tak naprawdę poprawił twoje uzębienie. Bo ja nie mam problemów z uzębieniem od momentu, kiedy nie jem mięsa i ograniczyłem swoje pokarmy pochodzenia skrobiowego i zbożowego. I ja nie mam problemów z zębami. Wszystko jest w porządku z moim uzębieniem. To samo u Agnieszki. Także wszystko jest tutaj super. Także, aha, jeszcze ktoś napisał, bolą zęby. Bardzo ważna rzecz. Jakby opowiedzieć tobie na to, na to pytanie, dlaczego bolą cię zęby, to po, po pierwsze, musiałbym poznać historię. Jaka była historia tego bólu? Skąd on się pojawił? Jak długo spożywasz posiłki y, gorące? Bo posiłki gorące zniszczą ci tak samo zęby. Ale przede wszystkim to będzie brak witaminy C. Tak zwany szkorbut. Szkorbut ukryty lub widoczny. Y, wiadomo, że to, to, jest, to są braki witaminy C. Obejrzyj nasz filmik na temat witaminy C i być może, jak dostarczysz sobie tej naturalnej witaminy C, to poprawi się uzębienie. Pytanie piąte. Lecimy do przodu, lecimy, lecimy. To może być naprawdę dla Ciebie trudne, bardzo trudne. Ten internet rządzi się po prostu swoimi prawami i stajesz przed wyborami, stajesz przed pewnymi wyborami. Komu masz zaufać, kogo masz słuchać, w jaki sposób, a ten mówi to, a ten mówi tamto. Naprawdę mi jest przykro i naprawdę mi jest smutno, że musisz przed takimi wyborami stawać. Masz z jednej strony do wyboru na przykład taką, taką wiedzę. Z jednej strony masz wiedzę, że na przykład doktor Gerson przez osiemdziesiąt lat leczył, czy metoda Gersona przez osiemdziesiąt lat leczyła sokami, lewatywą z kawy e, e, w, pacjentów w czwartym stadium rozwoju nowotworów. Wychodzą z tego ludzie, żyją całe życie, przedłużają swoje życie o dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat. Tak samo masz do, profesora Tombaka, który leczył lewatywą. Tak samo masz lekarzy z Rosji, którzy leczą lewatywą. I, i zastanawiasz się, dobrze, z jednej strony mam to, plus dziewczyny, które już pokazywaliśmy, typu Annette Larkins, czy Mimi Kirk, czy inne dziewczyny, które mają osiemdziesiąt lat, wyglądają co najmniej czterdzieści lat młodziej. I to masz z jednej strony na szali. A z drugiej strony na szali masz kogoś, kto mówi nie rób lewatywy i tak dalej, i tak dalej. I masz do wyboru i musisz wybrać, kto mówi prawdę. To jest bardzo trudne. Mi jest naprawdę bardzo przykro, że musisz to wybierać. Ja, je, ja wybrałem i ja jestem tutaj po to, żeby się dzielić z tobą tą wiedzą. A twoje prawo jest wyboru. To ty wybierasz, którą drogą pójdziesz. Z jednej strony mam nadzieję, że wybierzesz dla siebie właściwą, ale ta właściwa nie musi być też na całe życie. Ja ciebie tylko zachęcam do tego, co dla mnie działa. Zastosuj sobie na trzy miesiące. Powiedz sobie, dobrze, zobaczę, co ten Mariusz robi przez trzy miesiące, zastosuję dokładnie to, co on mówi, ale dokładnie to, co mówię, a nie tylko wyrwane z kontekstu, że tu lewatywa, tutaj tylko soki i tak dalej. Trzeba trochę tego materiału naszego poznać i wtedy zastosuj te rzeczy i zobacz, jak to dla ciebie zadziała. I może na przykład będziesz miał, tak jak tutaj ja przygotowałem zdjęcie. Zobacz, tutaj mamy zdjęcie Dorotki. To jest zdjęcie, co prawda, sprzed roku czasu. To jest Dorotka Starzec, Pozdrawiam Ciebie. Rozmawiałem dzisiaj z Dorotką, ona jest z Gdańska. Ona zastosowała to w trzy miesiące. Zrobiła sobie takie, takie, takie oczyszczanie organizmu. Zastosowała dokładnie wszystko to, co jej powiedziałem. Napisała do mnie w ten sposób wtedy. To było zamieszczone siedemnastego marca dwa tysiące osiemnastego roku. Mariusz, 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 muszę Ci pokazać. Ty mi y, codziennie mówisz o wszystkim, więc ja od razu y, mówię to Tobie. To jest fenomenalne. Jesteś genialny. Więcej info-, informacji już wkrótce. I powiem Ci szczerze, że albo zastosujesz i to dla Ciebie się też wydarzy, albo nie zastosujesz i nie będziesz wiedzieć. No trudno mi naprawdę podejmować za Ciebie decyzję. Mam nadzieję, że podejmiesz tą właściwą dla Ciebie decyzję. Dlatego e, pisz, piszecie do nas i prosicie, Mariusz, a skomentuj to, a skomentuj tamto. Szkoda mojego czasu. Naprawdę, szkoda mojego czasu na to, żeby komentować, co kto mówi w internecie. Myśmy tego nigdy nie robili i nie będziemy tego robić. My jesteśmy od tego, żeby przekazywać Tobie swoją wiedzę, a Ty podejmujesz sobie swoje własne decyzje. Nie mogę Ci powiedzieć, że ten powiedział to, ten powiedział tamto i tak. No to jest jakaś paranoja. Przekazujemy to, co dla nas działa, to, co dostaliśmy z tych książek, które Ci dzisiaj pokazałem. To, co stosują osoby, które pomagają ludziom. A Ty podejmiesz decyzję. To Ty jesteś właścicielem swojego ciała. Szósty punkt. Szósty punkt, szybciutko lecimy do szóstego. Konkurs. W środę ogłosiłem szybko konkurs. Konkurs w-, dla y, mieszkańców Warszawy i okolic na najlepszą transformację. Przysłaliście nam kilka transformacji, ale nie mogliśmy się na nic zdecydować. Rozwiązaniem konkursu i nagrodą, kochani, było zaproszenie do telewizji. Zostaliśmy w środę zaproszeni do telewizji. Będziemy w sobotę o godzinie ósmej dziesięć w pytaniu na śniadanie w dwójce. Zostaliśmy zaproszeni, żeby opowiedzieć o witarianizmie i opowiedzieć, jak to działa. I chcieliśmy osobę, która prześle nam najlepsze swoją transformację, zaprosić razem z nami, ponieważ w telewizji powiedziano, może jest ktoś w Warszawie, kto razem z wami pojawi się w telewizji. No niestety, nie przysłaliście do nas wystarczająco informacji. Chciałem ściągnąć Dorotkę, ale nie może się z pracy wyrwać. E, dlatego przedłużamy konkurs. Chyba że ktoś dzisiaj wpadnie. E, przedłużamy konkurs, słuchajcie, do końca czerwca. Ogłaszam konkurs do końca czerwca, czyli mamy trzy i pół miesiąca na najlepszą transformację. Zrób sobie zdjęcie dzisiaj, a chyba że jakieś masz zdjęcie sprzed paru dni, i zrób sobie zdjęcie za trzy i pół miesiąca i prześlij do nas. Z końcem czerwca prześlij do nas wszystkie osoby, które doślą do nas na odmładzenie. Wybaczcie, ktoś do mnie zadzwonił, nie wiedział, że jestem, że jestem na żywo. Wyobraźcie, wyobraźcie, wyślijcie do nas trzydziestego, do trzydziestego czerwca swoje najlepszą, swoją najlepszą transformację. Przyślijcie do nas zdjęcia, przyślijcie do nas opis, co się dla Was wydarzyło i na Witariadzie yy, rozlosujemy nagrody. Na Witariadzie wybierzemy razem, kto przeszedł na najlep-, najlepszą transformację. Także bądź z nami na Witariadzie i na Witariadzie damy Ci nagrodę. Wszyscy wybierzemy, wszystkie parę tysięcy osób, które mamy nadzieję będzie razem z nami w środku lata na Witariadzie, wybierze razem z nami, kto przeszedł najciekawszą y, transformację i w ten sposób y, podziękujemy Wam. I teraz tak, Co do tej telewizji jeszcze nie powiedziałem do końca. Dlaczego się zdecydowaliśmy? Bo niektórzy pisali, a dlaczego do tej telewizji mówię, żeby tego nie oglądać i tak dalej. Nie dla was, kochani, do telewizji idziemy. Idziemy do telewizji dla tych osób, które nie mają jeszcze dostępu do YouTube'a, do Facebooka, do których będziemy mogli dotrzeć i będziemy mogli im w ten sposób pomóc. Powiedzieć o tym tak naprawdę, czym się dzielimy. I na koniec chciałbym wam przeczytać coś, co dzisiaj znalazłem u e, mojej facebookowej przyjaciółki e, Renaty Zielińskiej. Bardzo fajna postać, zachęcam was, żeby zajrzeć. Krytykowanie innych to niska samoocena, sposób ukrycia swoich wad i kompleksów, to brak szacunku do własnej osoby, objaw zawiści, zazdrości i brak życzliwości. To taplanie się w niskich wibracjach, z których nic dobrego się nie narodzi. Dbaj o swoje myśli, dbaj o siebie, Renata Zielińska. Życzę Ci tego, żebyś unikał, jak możesz, tych negatywnych emocji. Szukaj pozytywów w swoim życiu. Pozytyw, pozytyw Ciebie uzdrowi. Chciałbym Cię zaprosić na dzisiaj. Robiliśmy konkurs. Na co, o czym chcesz się dowiedzieć w piątek. O dwudziestej robimy live. Dzisiaj o dwudziestej na temat cukrzycy. Na temat insuliny, cukru, cukrzycy, insulinooporności, e, wszelkich różnych sposobów wyjścia i co powoduje cukrzycę w naszym ciele, bo to wygrało. pięćset trzydzieści cztery osoby zagłosowało na cukrzycę, a czterysta dziewięćdziesiąt cztery na demencję Alzheimera. Demencję Alzheimera zrobimy za dwa tygodnie, bo za tydzień zaprosiłem znowu Agę, Agę Kirchner z Aga in America, aby porozmawiać o tym, jak można odżywiać dzieci. Cieszę się, że byłeś. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, puść palucha, puść serducho, podziel się z innymi i dołącz do nas, do ludzi myślących pozytywnie i zdrowiejących na co dzień. Trzymaj się cieplutko. Cześć!